Jako koordynator Mszanińskiego Oddziału Szkoły Muzycznej pierwszego stopnia imienia Oskara Kolberga w Czasławiu pragnę serdecznie zachęcić, zaprosić młodzież i dzieci do rozpoczęcia nauki gry na wybranym instrumencie w naszej szkole muzycznej. Prowadzimy aktualnie nabór do klas fortepianu, skrzypiec, gitary, klarnetu, fletu, saksofonu, trąbki oraz akordeonu. Ponadto nasza szkoła muzyczna jest jedną z nielicznych szkół muzycznych pierwszego stopnia, która posiada w swojej ofercie edukacyjnej zajęcia z zakresu śpiewu i emisji głosu. Kształcenie w naszej szkole odbywa się w dwóch cyklach. W cyklu sześcioletnim dla dzieci młodszych od 7 do 10 roku życia oraz dla uczniów starszych od 10 do 16 roku życia. Nauka w szkole jest bezpłatna. Jesteśmy szkołą państwową. Ponadto zapewniamy wysoko wykwalifikowaną kadrę nauczycielską. Są to koncertujący muzycy. Są to osoby, które posiadają wiedzę merytoryczną i pedagogiczną, a także dążą do ciągłego jej poszerzania, biorąc udział w różnego rodzaju kursach, szkoleniach, warsztatach czy studiach. Tak więc zapewniamy wysoki poziom kształcenia oraz przygotowanie do nauki w szkole muzycznej drugiego stopnia. Podanie i kwestionariusz można pobrać ze strony internetowej szkoły www.smczaslaw.pl w zakładce dla kandydatów. Wypełnione dokumenty należy przesłać na adres internetowy sekretariat@smczaslaw.onmicrosoft.com. Można je także dostarczyć osobiście do sekretariatu Zespołu Szkół Techniczno-Informatycznych w Mszanie Dolnej przy ulicy Matejki 11. Od poniedziałku do piątku w godzinach od 8 do 13. Nie zwlekajcie zbyt długo ze składaniem dokumentów, gdyż nie zostało wiele czasu. Badanie przydatności do naszej szkoły odbędzie się już 21 i 22 czerwca. Zapraszam, zachęcam, przyjdźcie do nas i zostańcie uczniami Szkoły Muzycznej w Mszanie Dolnej.